Dobra, zanim wrócimy, wejdźmy kanał niżej do Cypka i Hiszpana, dobra? Halo?
Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest już Elwiadro?
Ej.
Jest, jest, tylko że muszę zobaczyć, czy masz, czy masz cynamon. Bo my ojciec gramy.
Czy ma cynamon?
Ale nie mam cynamonu, ta, nie mam, siema Bartek, nie mam
Tak.
Czy jak to cynamon?
cynamonu.
Czekaj, co?
Zapytaj się go.
No bo, no bo graliśmy, y, umówiliśmy się, że jak Cypek przegra, no to napala trzydzieści kółek, a jak ja przegram, to wpalę cynamon, ale niestety nie mam cynamonu, nie mam cynamonu.
Ja ci powiem.
Ale masz majeranek.
Masz mandarek.
Maj...
Ej, to może być też.
Ja? I możemy zrobić tak, że jak te, albo nie, bo nie chcę w sumie jarać na streamie.
<laughs>
E, kurwa, nie wiem, nie wiem. E, Cypuś, musisz wymyślić coś innego, wiesz?
No to ja mogę za Cypriana wymyślić i robisz trzydzieści, robisz y, teraz Hiszpan trzydzieści przysiadów.
O, siema Brusik, cześć. trzydzieści przysiadów mam zrobić?
O.
Ale ty jakie... Nie no, przysiady, bo wiesz, Cypek robi kółeczka.
Tak.
No właśnie.
A jak przysiadę? Ja do tego przysiadę muszę zrobić.
Podoba ci się mikrocypek, że on walił trzydzieści przysiadów?
Tak, może być.
No dobra.
No to dajesz Hiszpan, trochę.
Nie, ale to według mnie to jest, y, Cypuś, to jest dla ciebie na twoją niekorzyść, bo ja te trzydzieści przysiadów za tak o, pyk, a ty te trzydzieści kółek idziesz na kurwiał.
No to dobra, no to pięćdziesiąt przysiadów.
Czekaj, nie, dwieście, dwieście.
Dwie?
Jak dwieście, kurwa, Cypek, co ty?
Nie, to k***a stary, to, to nie dam rady tyle.
Jak dwieście przysiadów, co ty?
<laughs>
<laughs> Ty byś zrobił dwieście kółek?
No nie, ja bym nie grabił.
No to dlaczego tak mówisz?
Nie żartuję, tylko znam podbeka. <laughs>
A ty, a Hiszpan pięćdziesiąt zrobisz?
<laughs> Zrobię, zrobię pięćdziesiąt.
Dobra.
Na pewno?
To dawaj pięćdziesiąt przysiadów. W ogóle jak ty Hiszpan masz na Twitchu?
Y, Hiszpanitos.
Pamiętaj.
Hiszpanii, to okej.
A jak tam trening w ogóle wam poszedł?
Znaczy, dopiero...
Łyżka oleju. Okej, jak ja przegram, jem łyżkę oleju.
O, dobra.
Obrzydliwe.
Masz followa Hiszpan ode mnie.
Dzięki. A to wiesz co, Brusik, to też ci dam. Też ci dam.
Widzę, że ci się rozwija stream, jak dwieście widzów ładnie, trzysta pewnie będzie, może więcej.
No wiesz co? Y, game changer jak bongo, nie? Tak szczerze. Ej, naprawdę, to jest pojebane, ale nie wiem, czy wy wiecie, ale ogólnie jakby ja Krzycha poznałem tak, co nie? Że ja mówiłem, dawaj bongo.
Ej, dobra, Hiszpan, od razu chcę powiedzieć, że w trakcie trwania turnieju apeluję o trzeźwość, dobrze?
<laughs> I tak poznałem Krzycha. No.
Nie wspieramy...
Nie, no tak, no ja oczywiście, przecież stary, nie, ja nawet nie streamuję, że ta, y, na lekach, o.
<laughs> Dobra, dobra, podoba mi się narracja, że to leki.
Nie, dobra.
A co do treningu to na razie nie ćwiczymy, pokazuję Bartkowi co pamiętam. Jeszcze,
Tak, tak, ja podtrzymuję, że Bruce dalej ma miano faworyta turnieju, tylko troszeczkę, że tak powiem, nauki poszły w niepamięć, musimy przywrócić pamięć myśl mięśniową u Bruce'a.
Y, a mi się wydaje, że niekoniecznie Brusik będzie faworytem, bo z tego co zauważyłem, też będzie brał taki gościu udział jak Sadowski, Bartek.
O Jezu.
A skąd masz tą informację?
Dobra.
Ku-, no bo miał ostatnio streama i napisał w tytule, że trenuje do turnieju szachowego i się go zapytałem, czy do tego samego i zapytali mi się, zapytał się mnie, a s-, y, a jaki k***a inny?
Hiszpan, ale posłuchaj, Ortiz na przykład też grał w szachy teraz, trzy dni temu.
No ale nie miał w tytule tego.
<laughs> No nie miał, no nie miał. Dobra, pogadamy potem o...
Czyli Sadowski będzie faworytem.
Zlikowałem?
Pogadamy potem o uczestnikach.
Przepraszam.
Powiedziałem, że zlikuję po Złotych Antosiach pełną listę, dobra?
Dobra. Okej, to przepraszam, stary.
Nie no, tak zupełnie szczerze, Sadowski ma za wysoki poziom i z zeszłorocznych uczestników myślę nad Bruce'em, no bo Bruce na pewno bierze udział i jest tylko jeszcze jedna osoba, która jest w miarę gotowa, rankingowo nie przebije, ale też jeszcze mam tutaj dylemat.
Y, Dziękuję za pięć złotych. Bartek, a ja mam do ciebie pytanie.
Tak?
Czy jest na przykład jakieś otwarcie, y, otwa- rozpoczęcie w szachach, który, które faworyzuje widełki? Okej, okej, no to w takim razie...
Hiszpan trochę obrosłeś w piórka. Może zanim zagra z Cypkiem, sprzedam mu w szachach szybką lepę.
Kurwa.
Y, Ale czekaj, czemu obrosłem w piórka? Nie rozumiem.
No tak, koki trochę jesteś, koki.
Ale jak koki? Przecież ja nie mówię nic o swoich tych, jakby, bo wiesz co, bo, bo ty nie zrozumiałeś, Brusik, bo to jest taka gra słów, że wi-, nie widełki, tylko widełki, czaisz?
Dobra.
Widełki?
No kur... no nie czaisz, Brusik, serio?
Wiesz co, a to co palisz, to <clears throat> mógłbyś mi trochę podesłać, ale też wiesz, samo.
Ej, panowie!
Yy, wiesz co?
Dobra, gramy w
Brusik, jak się
Panowie, bo
szachy, kur...
spotkamy, ej, jak się gdzieś spotkamy, to na pewno, na pewno ten.
zaczynamy, ale!
<laughs>
<laughs> Dobra, Cypek, to co?
No.
Nakamy się.
Tak.
Dobra, okej, czyli ja wpieram łyżkę oleju.
Dobra.
Weź, dobra, wyślij mi ten, to ja kliknę na twojego tam. Ja nie umiem tego zrobić.
Dobra, okej, to czekaj, ja już tutaj muszę dać y, nowa partia.
Dobra. Cyprian, a ty jaki masz ranking na Chess kropka comie?
Zobacz sobie y, kolej ten. Możesz zobaczyć, jak chcesz.
No dobra, jestem u ciebie na streamku, no.
Ja tam. Zaraz zobaczysz, czekaj.
A ja tam widziałem, że ty grałeś z Xayoo, ale to wtedy chyba za dobrze jeszcze nie grałeś, co?
Nie.
Ja na Marcina przegrałem.
Y, a mam pytanie, gramy dziesięć minut, czy ja, jakie ten, jakie, jakie tutaj zasady, Cypek, preferujesz?
Ja wolę na dziesięć.
Na dziesięć, dobra. Losowo, czy chcesz na przykład być białymi albo czarnymi?
Ja wolę być białymi.
Dobra, no to wiesz co? No to ja będę jako, jako będę, dobra, ja będę czarnymi w takim razie. Niech będzie.
Dobra.
Ja na czas gry będę zmutowany, będę komentował panowie i potem wrócę do coachingu z
<laughs> Nie. Dobra.
Wysłałeś?
Bruce'em.
Y, Wysłałem na Twitch Rivalsy.
A, że widełki.
Y, a jakieś ten, gramy B O trzy, B O jeden, B O pięć. Y, jak to widzisz?
Obojętnie.
B O jeden?
Tak.
Dobra, okej.
Okej, jedna partia.
I już się rozpoczęło jak coś, twoja kolej.
O kurwa, sto? No dobrze, moi drodzy. No powiem tak.
Dobra, widzę, że zrobiłeś ten debiut ataki, ataki flanką.
No nie ma tutaj, że tak powiem, najwyższego poziomu
Dobra, dobra, to jakby tutaj to skontrować najlepiej?
na świecie.
Yy, no dobra, wiesz co? Ja powalczę o środek.
<clears throat>
Ja powalczę o środek. Dobra, widzę, że robisz obustronny atak szwedzki, to się chyba nazywa.
Ajajaj. <laughs> Co?
Tak mnie Bartek uczył.
Mhm.
Kur-, nie wiem, gdzie ty się tego nauczyłeś, ale no dobra, no to w takim razie ja,
Nie, no nie.
<laughs> Kurwa.
<laughs> ja wyjdę koniem.
Nie, tylko nie bij mojego konia, no. <laughs>
No <laughs> nie no, nie będę ci bił konia, Cypek.
Ej, dobra, nie, nie może, nie może tak być.
Dobra, też wyszedłeś koniem, czyli kopiujesz moje ruchy.
Nie może tak być. To się źle starzeje wszystko.
No dobra, dobra.
Nie, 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 nie. To tylko partia treningowa.
No to wiesz co? Ja dalej powalczę, powalczę może...
Mikro zboczuszek.
Mm, w sumie Nie wiem, co ja zrobię. Dobra, zagram tak, na spokojnie, na spokojnie zagram.
Ja się zagram białym, to zaraz zobaczysz, aż się zaskoczę, wiesz? <clears throat>
A ty bierzesz, Cypek, udział w turnieju?
Właśnie zobaczymy.
Okej.
To zależy od szefa.
Tutaj problemy wokół jakby Cypriana są, mają bardzo złożone filary, bo zaczynając od podstaw takich jak jego nauka liczenia, poprzez kontrowersje związane z domniemanymi przeróbkami A I, po zdjęcie siurków i tak dalej, więc jest bardzo dużo kontrowersji po prostu. Muszę to wszystko zbadać.
To zależy od ciebie, nawet powiedziałem. Ja mówiłem ci.
Tak, no, no Cyprian mówi, że to wszystko jest spreparowane A I,
Tak.
Okej.
no i dlatego jeszcze tutaj trzeba po prostu zobaczyć, no bo to jest poważne przedsięwzięcie, prawda?
Cypek, zaskoczyłeś mnie tym ruchem, nie byłem na niego przygotowany. E, no dobra, no ciekawy tutaj ruch.
No widzisz, bo kolega zagaduje cię.
No tak, zagadujesz mnie i powiem ci szczerze, że odkąd rozpocząłem grę w szachy, jeszcze nigdy nie widziałem ruchu yy, na H dwa koniem, nie? Więc yy, ewidentnie masz coś przygotowanego, muszę uważać.
No.
Nie no, Hiszpan mocny jest też. A wiecie, że ja też nigdy nie widziałem czegoś takiego?
Hmm, pomyślmy. Dobra, no to wiesz co?
Nikt tak nigdy nie zagra, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu.
Ja pierdolę się jeszcze bardziej koniem.
Tak?
<laughs> To też.
Tak, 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 tak.
Nie wiem, nad czym tak Hiszpan rozmyślasz. Zagrał no, tego skoczka tak losowo.
<laughs> Jeszcze profesor!
<laughs>
I, i to trochę, to jest trochę tak, jakby snajper zamiast karabinu snajperskiego miał widły i gówno, a ty byś miał czołg i byś się go wystraszył, bo wziął te widły do ręki.
O.
No wiesz, naprawdę nie byłem na to przygotowany po prostu i jakby się zastanawiam, czy
Kurwa, przepraszam.
Ale
nad tym...
Panie kolego, gramy.
to, to że
Nie gadamy.
Gramy, gramy, spokojnie, no Cypek, ja też mam czas, co nie? Ja też mam czas, pamiętaj o tym, że to
Nie.
No chłop pisał na
może być aż
Ja wiem.
czacie, że to jest białko na mikrocypka, no.
na czas. E, dobra, więc...
Przepraszam, już dostał timeouta. Nie wysyłajcie takich rzeczy.
A, ci się gońcem, jak na to? O kur...
O, u mnie bi...
Ale tutaj y, dałeś, ale tutaj dałeś dobry, dobry ruch, tak szczerze. No dobra, ja sobie przeprowadzę roszadę. Wiesz, że Cypek możesz robić roszadę?
Ale nie wiem.
Czy nie wiesz, co to jest roszada?
No to jest zamiana tych, tak? Yy, pionków, tak?
No, że króla zamieniasz z wieżą, okej.
Tak, ja wiem, o co chodzi, no.
Ale nie, no Cypek, już nie zrobisz roszady, bo ruszyłeś się raz wieżyczką i jak wróciłeś, to nie ma znaczenia.
Dzięki, dzięki za podpowiedź. Dziękuję.
<laughs> Okej, a jak coś, Cypek, kojarzysz, że to się gra na czas, tak tylko pytam, nie?
Tak, ja wiem, wiem, wiem.
Dobra, dobra. No i super, to wszystko on wie tak naprawdę.
Dobra, jak odpowiesz tutaj na mojego pionka E pięć? O kurwa, ale tutaj dałeś atak wieżą.
Jezu, jak Cyprian wyjdzie.
Zajebisty. No dobra, no dobra.
Czatu Hiszpana też dobry, tysiąc osób i piszą tak.
No to ja zagram koniem. Ja tutaj widzę tak kon.
Pedofil i oszust na kanale.
Polska husaria, co nie?
<clears throat> Za dużo się wyrwała.
Teraz pytanie, kto jest kim?
O kurwa, dobra. Hmm. Wiesz co? Ja poświęcę konia.
Teraz to mnie zaskoczyłeś.
Tak? A, a czemu cię zaskoczyłem?
Mhm.
Ojejku, Cyprian przeklina.
Bo, powie, bo ja myślałem, że cię pokonam tym moim wieżyczką. Z koroną, ale że nie dam rady.
No wydaje mi się, że tutaj...
Dobra, postawię tutaj. Dobra, ja się postawię.
Dobra, okej.
<clears throat>
No powiem tak, no.
Dobra. No też mnie zaskoczyłeś tym ruchem.
<clears throat>
Mm.
Ajajaj.
No co ja bym teraz mógł zrobić tutaj?
Nie, kolego, masz timeout za te wysyłanie numerów. Już nie wysyłaj.
Dobra, podwójny atak koniem.
No i widzicie, konia mi zbił.
<laughs> Nie mogę.
Za atak.
O kurwa. Myślałem, że tego nie zrobisz, wiesz? Dobra, wieżą mi zbiłeś. To co ja bym teraz chciał zrobić?
Dobra, teraz już <coughs> Cypek nie ma skoczku dół.
A ty wiesz w ogóle, jak się poruszają wszystkie figury?
Tak, wiem.
Okej, okej, dobra. Pamiętaj, że królówka jest najmocniejsza i może się ruszać w każdą stronę.
Wiem. Teraz ja, ale już się zagubiłem, wiesz.
Więcej czasu niż ja i ty jesteś białym, więc...
Ty ku... O! Chłop na czacie wysłał jakiegoś on***sa. Ty sku...
Okej, królem.
I nazywało się to Mela Pustelnik na fake imieniu. Jezus! Ej! Nie włączam od was linków. Brawo! Brawo!
O kurwa.
Brawo! Koniec, koniec zaufania do widzów. Koniec zaufania do widzów.
Dobry ruch, co?
Ale zajebał bomba.
No ale wiesz, to tylko pionek, to tylko pionek.
Ty z boku?
Pionki
Ciekawy
Tak, to
są z reguły najsłabsze,
byłem.
piątki, a ja mam kółeczka robić trzydzieści, tak?
nie?
Ty cwaniaku, to ja cwanale.
Ja to spokojnie, jeszcze nie przegrałeś, ej cypek, nie możesz ten.
<laughs>
Czy widziałem to? Co to jest? Naprawdę? Mela... Dobra, nie będę tego mówił.
Nie.
Nuk, nuk.
No nie mam tego.
<laughs>
Dobra, ruszyłeś się, ruszyłeś się yy, wieżą. No dobra, widzę, że strasznie asekurujesz tam yy, linię numer jeden, nie?
Wy wiecie, wy wiecie.
Tak. Numer jeden muszę
No dobra.
O.
pilnować.
Hmm.
Ej, ten OnlyFans to jest fake zdjęcia, czy to też to dostałem?
Też to dostałeś? Ja nie wiem, Bartek, co to jest, ale wiesz co, ja na przykład y, mówiłem na samym początku, że, że wiesz, że śmierdzi mi to.
Ja nigdy na OnlyFansie nie byłem żadnym.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Morsowanie jedenaście
Nigdy?
Nie.
dziewczynka.
A też jak coś.
Skóra Google szukaj.
Ja nie... Ja też nie byłem, przyznam się.
Nie wiem, płacić jakieś...
Piszą mi, że to wirus, żeby nie klikać.
Płacić lasce jakieś pieniądze, żeby widzieć jej, nie wiem, zdjęcie w staniku.
Może nie gadajmy o preferencjach seksualnych w tym lobby, dobra?
No ale to jest takie, takie chore.
Ale no to nie tylko w staniku, nie?
Ej, dobra, co, coś wam powiem, panowie.
Zależy...
Gramy w szachy. Ja bym zasugerował, że w tym gronie o preferencjach seksualnych nie powinniśmy rozmawiać.
<laughs> Ja,
No dobra, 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 dobra.
ja oni zaczęli gadać, ale ty, ja się nie powiedziałem.
Nie, ja, ty, ja tylko powiedziałem, że nigdy nie wszedłem na OnlyFans i tyle w sumie.
Okej.
Dobra, wracam tutaj. Dobra.
Ale to dobrze rozgrywasz, bo już tutaj rozgrałeś mi mój plan, wiesz?
Patrz, Bruce Hetmana na H jeden schował.
No niestety trzeba pokonać wszystko.
O, nie wiem, czy widzisz, ale ja robię teraz, to się nazywa atak cztery dwa zero, nie?
O kurwa mać.
Jestem z Ukrainy, jeszcze do tego z... jestem gejem.
Cztery pionki.
cztery dwa zero.
O kurwa.
<coughs> Kurwa, dalej mnie serce boli.
Teraz to jest cztery dwa zero.
Kurwa, dobra, nie klikam linków. Serio nie klikam, to już nawet nie jest zabawne.
Czuję, że chyba będę musiał kurwa zapierdolić kółeczko.
Okej. Teraz pójdzie tu i dostanie mata.
Degenerata widziałem, widzowie, widziałem degenerata.
Aj, Cypek w ogóle nie ogarnia, nie.
Dobra, widzę, że dalej się ruszasz tam królówką. No strasznie ubezpieczasz tam tą linię numer jeden.
Cypek w ogóle nie ogarnia, nie może być w turnieju, bez przesady.
No jestem w szoku.
Jakby już kontrowersję kontrowersją, ale...
Dobra.
Hiszpan, mogę mieć małą prośbę?
Co?
Nie, nie, nie mów królówka, mów hetman.
No zale zależy jaka to...
A nie no, Bruce, no ale ty mówisz na konia osioł, to wiesz, to niech sobie mówi jak
Dobra, dobra.
<laughs>
mu...
<laughs>
Co?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Chyba, chyba się Cypek ucieszył.
Ogłaszamy oficjalny skład do turnieju z prawidłowymi nickami: P, L, L, Szpul, Transformers,
Przepraszam, to było śmieszne, stary, serio. To było śmieszne. Na konia mówić osioł, no to ja wiem.
Żarty Bruce'a bawią wreszcie kogoś!
Judasz, Udarowiec, Cepleniąca, Żul, Pantofel i inne Pokemony.
Mikrocypek zbawił świat!
No ty, kurwa,
Kurwa, tak ją kitrałeś tam w tym rogu, co?
co ty mi narobiłeś, chłopie?
<laughs> Widzisz, no ja mam pięć minut, myślałem długo nad tym ruchem, nie?
Tego nie zostawiam, cię ruszę. Dobra, spadaj. <laughs> Ode mnie. <laughs>
Tymi pionkami ogólnie musisz y, starać się iść do przodu, nie?
Wiem, wiem.
Straszny to pojedynek.
Bo widzisz, póki co ja przeprowadzam atak, a ty nie za bardzo na niego odpowiadasz.
Dawaj duo Bruce plus Cypek w Hunt and Braina.
Dzięki za pomoc.
Ech, kurczę, wiecie co? Ja nie, nie mam serca, nie wiem jak to mogę powiedzieć Cypkowi, żeby o tych dziewczynkach nie wspominać, ale nie mogę go wziąć do turnieju.
Dobra, widzę, że się tutaj kitrasz już. No ja zaraz będę prze- przeprowadzał atak finalny. Nie wiem, czy jesteś przygotowany na to. Okej.
I waszym zdaniem zasłużyłem dzisiaj na kawę trzecią, czy nie?
Serio?
<laughs>
Serio, kur...
<laughs>
Nie mogę.
Ty, Hiszpan.
Co tam?
Albo dobra.
M- możesz mówić, możesz mówić.
Nie, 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 nic, nic. Graj, graj. Albo, kurde, no.
Nie mów, pro, panie profesor, ugryź się w język. Będziesz chciał, to się sprawdzisz na Hiszpana.
A co, chcesz zagrać, Brusik?
No tak, zagramy po tej, no. I później idę z Bartkiem się szkolić.
Dobra.
Dobrze, ja dzisiaj krócej pany, no bo... No mówię, idę, idę.
Ale miałeś Hiszpan mata w jednym. Teraz już nie wiem.
Wiem, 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 że miałem mata w jednym.
Tak, widziałeś? A to git.
Tak, yy, ale wiesz, tutaj powolutku, powolutku, żeby tutaj pata nie było.
Dobra.
Jak mnie pewien bardzo dobry szachista nauczył, wiesz, kiedy najlepiej nie dać pata, Hiszpan?
Kiedy?
Dając szachy. Dając szacha nigdy nie dasz pata, nie?
A kto cię tego nauczył?
No ty?
Ło, bo właśnie wspominaliśmy z widzami, że <laughs> mówisz co chwilę tak. No, tego mnie ktoś nauczył, tego mnie ktoś nauczył i nigdy nie wymówiłeś o mnie.
<laughs>
I tak wyszło na to, że miałeś pięciu trenerów, nie mnie.
No.
Bo...
Poddaję się.
Nie, no nie, no poddajesz się, naprawdę, ja jeszcze mogę to spatować. Naprawdę, ja y, nie, nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o, końce, o kończenie gierek.
Ale dobra, ale ty jesteś lepszy ode mnie.
Ucie uciekaj Cypek tym, y, królem.
No dobra, będę królem uciekał, więc.
No ostatnio trochę grałem cypek, wiesz?
Tutaj.
Uff.
Nice.
Grałeś.
<clears throat> Gratki.
Kurwa, udało mi się, nie, ale przez chwilę naprawdę, przez chwilę już było ciężko.
Ładnie, G G.
Mówię tak, kurwa, no nie wiem, czy dam radę wygrać, nie?
Podaję.
No, cyp, Cypek, powiem tak.
Dobra, robię te trzydzieści kółek.
Yy... O, kółeczka robisz.
Tak.
Okej.
Dobra, to czekaj, ja chcę zobaczyć, to czekaj, wejdę na stream. trzydzieści z rzędu zakurzysz?
Eee, mogę po, po, tak po dziesięć tam, dziesięć tam, tak po kolei będę robił.
Dobra.
No dobra, dobra, okej, dobra, ja już mam odpalonego.
Tylko że ja nie mam słuchawek jak coś, żeby nie było, bo
Dobra, dobra, my ci
Dobra.
jak coś, dobra.
kibicujemy. Ej, chyba że, ej, Cypek, Cypek, jeszcze?
Kurwa, koszulka Toronto, no nie! Mały z wyrolu, kurwa! On mnie kanceluje z internetu.
Ej, Cypek, chyba że zapierdolisz piętnaście kółek tyłem zamiast trzydziestu do przodu.
Ty, a jak on nie umie liczyć, to skąd wie, ile kółek robi?
Dwa,
No nic, no to my policzymy, nie?
trzy,
Okej.
cztery, pięć,
Ale wydaje mi się, że to jest tak szczerze dob-, dobre dla jego zdrowia, tak? Zgadza się?
sześć,
<laughs> Okay. Co ty pierdolisz w ogóle?
siedem,
Co, kurwa?
osiem,
Znaczy serio się pytam. To, to nie było w formie...
<laughs> Nie jestem lekarzem, stary, no.
dziewięć, dziesięć, dziesięć,
Ja tylko jestem doktor Jońcik, nie?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Do której dzisiaj streamuję? Mm.
siedem,
A jak tam Brusik na solo queue ci idzie?
osiem,
Ostatnio grałem tragicznie. O, nie wiem.
Okej.
dziewięć,
Mam mastera, ale słabe gierki grałem.
Oho, dziesięć. <clears throat>
dziesięć.
No ja odkąd gram w szachy, nie gram w LoLa.
I teraz drugą stronę, dobra?
Dobra, dobra, a co powiedziałeś? Przepraszam, bo nie, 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 nie
Jeden, dwa,
Co?
trzy,
Co robi jeszcze teraz Cypek? Przecież miało być dwa...
dwadzieścia trzy chyba teraz ma.
cztery,
A dlaczego?
No, a, no bo, no bo liczy do dziesięciu i potem od nowa dziesięć, no to
pięć,
Ale to nie, to powiedz mu, że dziesięć plus dziesięć to dwadzieścia, bo...
dziesięć plus... No nie, no to tak, no to trzydzieści przecież miał zrobić.
siedem,
Aha, dobra, dobra.
osiem,
Ale nie, giga szacun, że zjebał trzydzieści z bomby, nie?
Ta.
Ty, Typek ma trzydzieści lat?
dziewięć,
No tyle co ty.
Ej, a
O.
dziewięć,
wczoraj, wczoraj ten, przedwczoraj była u mnie mama, co nie? I pokazałem jej
No.
dziesięć.
bungee. I mówię, mamo, mamo, patrz, ile ten gościu ma lat?
Bongo?
Co?
Co pokazać mamie?
Yy, bungee jej pokazałem, co nie? Jakby i pokazałem jej Ginolda i
Aha.
Czekaj.
mówię, mamo, ile on ma lat? A ona mówi tak, czterdzieści pięć. <laughs> Ja mówię, jak?
Ty, Hiszpan, ja mam pytanie do ciebie.
Gratulacje, Cyprian! O, Cypek, powiem tak, twoje umiejętności szachowe są na naprawdę wysokim poziomie, zaskoczyłeś mnie, ale obawiam się, że jeszcze dużo ci brakuje, żeby móc rywalizować z ludźmi pokroju randombruce, bo jednak Bruce dwa lata ćwiczył, Cyprian. Więc trudno byłoby o turniej, natomiast gdybyś czasami chciał pograć w szaszki, jak najbardziej, mogę też ci pomóc dać trenera, sam gdybyś chciał, to ci mogę dać zadania, które by cię rozwijały i mam nadzieję,
Mhm. Mhm.
I może w następnej edycji.
że albo jakaś następna edycja, Cyprian, do tego czasu poćwiczysz.
No dobra, mogę być na, na następnej edycji, jak chcesz.
Mo
O, super, to możesz sobie po prostu...
Ja będę się uczył, będę się starał uczyć się, uczyć, uczyć, uczyć,
możesz teraz grać tylko w szachy.
Jasne.
żeby cię z- pokonać tak samo, jak ty innych pokonujesz.
<laughs> Dobrze, Cyprian. I życzę ci, żebyś się rozwijał szachowo i masz zajebistą koszulkę. To Toronto to tak z przypadku?
Nie, akurat tak koszulka, bo ja lubię taką koszulkę, wiesz?
Właśnie.
Okej, ja też bardzo lubię Toronto, no.
<laughs>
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 Wie pan, co to znaczy trapen?
No, to mnie zaskoczyło.
Nie
Dobra.
Dobra.
pracować, a zarabiać.
Także dziękuję bardzo.
Mikroptw robi triki po dziesięć,
Dzięki, Cyprian, za
Również
bo go Robson
dzisiaj.
bardzo Cypuś dziękuję za pojedynek, yy, i
do tylu nauczył liczyć.
Dzięki.
naprawdę zajebiście mi się grało.
Trzymaj się,
Jeden z najprzyjemniejszych meczy w moich sz- w szachy.
Trzymaj się. Dobra.
Trzymaj się, Cypek. Dobrze było dzisiaj. Powodzenia.
Dzięki.